Historia filozofii na krótko.
Plotyn. Filary systemu, hipostaza pierwsza. System Plotyna, co wiemy z poprzedniego odcinka, mimo wielu nawiązań do koncepcji czy poglądów pochodzących od innych myślicieli, jest systemem na wskroś oryginalnym, o którym można by powiedzieć, że takiego jeszcze nie było. Na nowo ujęte i przemyślane kwestie tego, co niecielesne, tego, co zmysłowe, zależności między nimi, prymatu jednych nad drugimi, to w istocie problemy metafizyczne, z którymi zmagało się wielu filozofów starożytnych. Nauka o bycie przez kilka stuleci nie była jednak chętnie rozwijana. O przyczynach tego mówiliśmy wcześniej. Jednak temat bytu i konstrukcji rzeczywistości powrócił w wielkim stylu właśnie u Plotyna, który dał światu wizję owej całości. System Plotyna można rozpatrywać w różnej kolejności i tak też robili to badacze. Jedni zaczynali od świata zmysłowego czy materii, wznosząc się wyżej do kolejnych hipostaz. Inni zaczynali od środka, czyli od hipostazy drugiej, umysłu. My zaś zaczniemy od hipostazy pierwszej, jak zaleca historyk Giovanni Reale, ponieważ ma to według niego głębszy sens. Trzeba bowiem pamiętać, że podstawą plotyńskiego systemu jest zdecydowane rozróżnienie świata inteligibilnego od zmysłowego, a co więcej, ten pierwszy warunkuje drugi, tak więc uzasadnione wydaje się rozpoczęcie od tego, co jest zasadą dla całości. Zatem możemy już teraz zapytać, czym jest pierwsza hipostaza Plotyna. Nie powinna nikogo zdziwić odpowiedź na to pytanie. Otóż fundamentem wszystkiego, co jest, czyli samego bytu oraz zasadą absolutną, jest jedno. Inne nazwy to jednia bądź hen. Plotyn wywodzi to z takiego oto rozumowania. Wszystko, co istnieje, każdy byt jest ostatecznie tym, czym jest, na mocy jedności. Usunięcie jedności powoduje rozpad rzeczy, przestaje ona istnieć, zatem jedność stanowi tu o bycie, o jego byciu tym, czym jest. Aby dobrze zrozumieć, co ma na myśli Plotyn, przytoczmy fragment z Ennead. Wszystkie byty są bytami dzięki jedności. Bo czymże będą, jeśli nie będą jednym? Przecież z chwilą, kiedy zostaną pozbawione jedności, już nie są tym, czym się nazywają. I tak nie ma wojska, jeżeli nie będzie jednym, ani też nie ma chóru, ani trzody, żeby nie były jednym. A nie ma także domu, ni okrętu bez jedności, bo dom i okręt są właśnie jednym, po którego stracie ani dom już domem nie będzie, ani okrętem okręt. Nie będzie tedy wielkości ciągłych, jeżeli nie będzie w nich obecne jedno. Oto w razie rozcięcia tracą swoje jedno i w miarę jak je tracą, wyzbywają się swojego bytu. Wszystko pięknie, tylko jak Plotyn rozumie owo jedno? Czy chodzi mu tu o jakąś istotę rzeczy?
Może o arystotelesowską substancję. Co sprawia, że każdy byt, a więc także każda materialna rzecz jest tym, czym jest i co sprawia, że jest właśnie tym, a nie czymś innym? Plotyn wcale nie ma na myśli tutaj jakiejś dziwnie pojętej istoty rzeczy. Jemu chodzi tu o duszę. Mieliśmy zacząć od najwyższej hipostazy, ale to bardzo ważne, aby zrozumieć, jak został pomyślany jego system. Dusza, skądinąd trzecia hipostaza, jest tą siłą, która kształtuje i formuje zmysłowy świat. I to właśnie dusza jest podstawą istnienia jedności w rzeczach. Jednak dusza nie jest sama jednością, a jedynie obdarza byty tą jednością i na ile udzieli jej bytom, na tyle możemy mówić o stopniowalnej jedności w bytach. Niektóre mają jej więcej, niektóre mniej. Sama dusza również otrzymuje jedność od czegoś wyższego, a ściślej mówiąc od hipostazy drugiej, którą jest nous, umysł oraz byt. Nous i byt nie jest jednością, bo choć posiadają wyższy stopień jedności aniżeli dusza, to byt i umysł zakłada dwoistość. Podmiotu myślenia, czyli umysłu i przedmiotu myślenia, a więc bytu, a nawet wielu bytów, które na tym poziomie są ideami. Tak więc hipostaza druga nie może być jednym, zatem najwyższą hipostazą, źródłem jedności we wszystkim jest jedno samo w sobie, wolne od jakiejkolwiek wielości, zasadą absolutną i absolutnie prostą, która niczego nie potrzebuje, aby być, słowem mówiąc, jest absolutem. Zacznijmy więc omawiać system Plotyna niejako od samej góry, od pierwszej, najwyższej hipostazy, jednego. Pierwszą i niejako najważniejszą jej cechą jest nieskończoność. To może być zaskakujące, pamiętamy przecież, jak Grecy rozumieli nieskończoność jako coś niedoskonałego, niekompletnego, niedookreślonego. Nieliczni tylko filozofowie przyrody uznawali, że prazasada arche jest nieskończona. Był to choćby Anaksymander, jak pamiętamy. Plotyn uznaje nieskończoność za cechę świata niematerialnego, co jest zasadniczą różnicą w stosunku do jońskich filozofów przyrody, którzy nie znali nawet takiego pojęcia jak świat inteligibilny, a ich nieskończona prazasada dotyczyła bardziej aspektu czasowo-przestrzennego, ale też w stosunku do twórców wielkich systemów Platona i Arystotelesa, którzy uznawali nieskończoność za niedoskonałość. Zapytajmy zatem, co nieskończoność znaczyła dla najwyższej hipostazy. Czym dla niej była? Przytoczmy fragment Ennead. Jeżeli zaś ktoś ponownie pyta o sposób, to niechże sobie przypomni o tamtej mocy, że nie ma ilościowo określonego rozmiaru, lecz choćby ktoś dzielił ją myślnie w nieskończoność, to zawsze ma do czynienia z tą samą mocą, mocą dogłębnie nieskończoną, gdyż nie ma ona w sobie materii, a tylko wtedy by malała razem z objętością bryły i utonęła w otchłani małości. Otóż jedno jest nieskończone w posiadanej mocy, mocy stwarzania zarówno wszystkich rzeczy, ale też samego siebie. Tym jest właśnie owa nieskończoność w świecie niematerialnym, w świecie inteligibilnym, nieskończoną energią twórczą, która też jest niematerialna. Zatem jedno transcenduje nie tylko świat zmysłowy, ale również inteligibilny, jest ponad bytem i ponad myślą.
Można spytać więc, jakie jeszcze cechy posiada owa najwyższa hipostaza? Jak można ją określić? Plotyn często używa określeń negatywnych, a więc nie jest tym czy tamtym. Z tego też powodu mówi o jednym, że jest niewysłowione, ponieważ nazwa dotyczy rzeczy, a jedno jest ponad wszystkimi rzeczami i umysłem. Czasem jednak określa je w sposób pozytywny, zwłaszcza kiedy używa nazwy jedno. Nie jest nim bowiem jakaś określona jedność, lecz jest jednym w sobie, absolutnie prostym, lecz nieubogim, ponieważ jest racją i przyczyną istnienia jedności we wszystkich innych rzeczach. Musi jedno być dzięki samemu sobie, niezmieszane z rzeczami od niego pochodzącymi, samowystarczalne i w końcu też dobre. To określenie, inaczej agaton, to dobro samo w sobie. Jedno nie potrzebuje oczywiście być dobrym dla siebie, aby być jednym. Jedno jest dobrem dla innych, którzy go potrzebują, zatem jest też ponad dobrem niejako. Kiedy Plotyn mówi, że jedno jest ponad bytem, czy ponad myślą, czy ponad życiem, to nie oznacza to wcale, że uważa, iż jedno jest nie bytem, nie myślą, czy nie życiem, a raczej chce powiedzieć, że jedno jest po prostu czymś wyższym od nich, ponieważ byty, myśli, czy w ogóle życie są jego wytworem oraz z niego pochodzą. Jeszcze jedna kwestia dotycząca jednego. Jedno nie myśli samego siebie, jak było to u Arystotelesa, gdzie najwyższy umysł był myślą myślącą samą siebie. Nie oznacza to jednak, że jedno jest nieświadome siebie. Oto znamienny fragment. Jedno nie jest jednak jakby bez postrzegania, lecz wszystkie jego rzeczy są w nim i z nim. Rozróżnia się całkowicie, jest w sobie życiem i wszystkimi rzeczami w sobie i oto jego uświadomienie jest nim samym, jakby dzięki współświadomości i pozostaje ono w wiekuistym spoczynku oraz myśleniu, inaczej niż jeśli idzie o myślenie umysłu. Widzimy więc, że sprawy zaczynają się komplikować. Plotyński absolut nie myśli samego siebie, zarazem będąc świadomym siebie. Stwarza wszystko, ale i samego siebie. Czy może być coś jeszcze, o co chcielibyśmy zapytać? Owszem, możemy i zapytamy. Dlaczego w zasadzie absolut istnieje i dlaczego jest taki, jaki jest? Osobiście nie oczekiwałabym odpowiedzi na tak postawione pytania, ale Plotyn sam je sobie zadał i oczywiście na nie odpowiedział. Odpowiedzi te jednak wymagają pewnych założeń. Po pierwsze, musimy wykluczyć, że jedno istnieje przez przypadek. Po drugie, jedno nie istnieje na skutek wolnego wyboru, który polegałby na wyborze czegoś z istniejących przeciwieństw. Po trzecie, jedno nie istnieje z konieczności, ponieważ ona jest późniejsza od niego oraz jedno jest koniecznością dla innych. Po czwarte, nie powinniśmy rozumieć absolutu jako bytu, istoty czy określonej natury, a następnie wyjaśniać jego działanie, odwołując się do tychże. Poczyniliśmy już pewne założenia, zatem zapytajmy Plotyna jeszcze raz, dlaczego jedno istnieje? Ponieważ jedno, absolut, jest zasadą, która ustanawia samą siebie. Jest działaniem, które siebie stwarza. I nie możemy tu odróżnić podmiotu działania od tego, co stwarza, bo podobnie jak w przypadku myślenia, nie ma podmiotu myślącego i tego, o czym myśli ów podmiot, a jest ono, jedno, wolą bycia tym, czym jest.
Jedno chce być tym, czym jest, ponieważ jest czymś, co najwyższe, najbardziej pozytywne i najbardziej wartościowe. Jest czymś najlepszym i nie mógłby on nie chcieć tego. Zatem przyczyną istnienia absolutu jest on sam. Ostatnią kwestią, jaką poruszymy w związku z najwyższą hipostazą, będzie emanacja, którego źródłem jest jedno. To charakterystyczny rys systemu Plotyna, emanacja, czyli wywodzenie się hipostaz niższych z tych wyższych. Ostatecznie prawdziwym źródłem emanacji jest absolut, jedno, najwyższa hipostaza. Wszystkie rzeczy, czy to zmysłowe, czy inteligibilne, pochodzą od stwórczej mocy jednego. Ta jego aktywność jest wieczna i w żadnym razie nie powoduje ubytku jego mocy, która, jak wcześniej słyszeliśmy, jest nieskończona. Plotyn często posługuje się obrazami, które mogą pomóc zrozumieć tę kwestię. Przytoczmy jeden fragment o tym mówiący. Jest mianowicie jakiś jakby punkt środkowy, po nim koło z niego jaśniejące, a po nim koło jeszcze inne, światło ze światła. Zewnątrz nich nie ma już innego koła świetlnego, lecz jest to, które potrzebuje obcego blasku w braku światła własnego. I niech to będzie krążek, a raczej kula taka, która od tej trzeciej z rzędu do niej bowiem przylega, bierze cały blask przez nią promieniowany. Więc owo wielkie światło świeci, pozostając w sobie, i blask od niego przenika za sprawą wątku, inne zaś światła świecą z nim razem i częścią pozostają w sobie, a częścią dają się dalej pociągać blaskom oświetlanego ciała. Możemy szybko zidentyfikować w tym fragmencie poszczególne hipostazy. Punkt środkowy to niewyczerpalne jedno, drugi krąg to nous, trzeci to dusza, a następnie krąg, który jest poza zasięgiem światła. On symbolizuje materię, która jest ciemnością i sama potrzebuje oświetlenia. Jednak pojawia się pytanie, dlaczego jedno, przecież zadowolone z siebie, nie pozostało samo w sobie? Skąd pomysł, aby wytworzyć wielość bytów? Plotyn daje odpowiedź i na to pytanie, choć aby się do niej przygotować, trzeba znów poczynić kilka uwag. Po pierwsze jedno, zasada jest przyczyną istnienia wszystkiego. Mówi Plotyn, że zasada rodzi, a to, co zrodzone, jest niższe od rodzącego, to zrodzone byty potrzebują rodzącego, a nie na odwrót. Jednak można zapytać, czy rodzący, cały czas mówimy tu o jednym, musi to robić? Czy jest jakaś konieczność, która wymaga tego? Czy źródło światła może przestać świecić? Otóż Plotyn mówi o dwóch rodzajach aktywności wszystkich trzech hipostaz. Pierwszy z nich to aktywność bytu, która pozostaje w nim, a w przypadku jednego polega na tym, że ono po prostu jest i wiecznie trwa, a więc działanie jednego podtrzymuje go w istnieniu. Natomiast drugi rodzaj to aktywność wypływająca z bytu, co w przypadku jednego będzie oznaczało wywodzenie innych światów. Zatem w świetle wszystkiego, co zostało do tej pory powiedziane i ze względu na to, że jedno chce być tym, czym jest, to rodzenie, stwarzanie, emanacja jest koniecznością chcianą przez nie, można powiedzieć, jest konsekwencją aktu woli. Tak więc przyczyną emanacji jest wola jednego, aby być tym, czym jest. Zobaczymy wkrótce, że taka odpowiedź była zupełnym novum filozofii i co więcej, przyniosła kilka nieoczekiwanych konsekwencji.
Historia filozofii na krótko.